Jest tylko 9 typów osobowości. Zaczniemy sobie od jedynek, które przyszły na ten świat, aby wszystko poznać, zrozumieć. Osoby numer 1, osoby, które nie chcą się nikogo słuchać, nie chcą się nikomu podporządkować. Osoby królowicze, numer 1. Świetnie mogą zarządzać, zajmować stanowisko kierownicze. Jest to taka energia liderska, męska. Dużo czystej, słonecznej energii w osób urodzonych pierwszego i 10. Również jest tak, że te osoby, samotniki, nawet w otoczeniu innych osób czują się samotne. Dlatego również mają świetne idee, pomysły do stworzenia czegoś nowego. Dosyć często nie mogą tego zrealizować bez wyznaczonego planu. Zaczynają coś robić, zostawiają, robią coś innego. Również to są osoby, które bardzo wierne osoby, bardzo dobrzy przyjaciele, które naładują ciebie radością. Więc możemy sobie wywnioskować, że jedynki z dnia urodzenia jest to taki pierwszy poziom świadomości.